Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona na moim kanale i zapraszam do czytania na miesiąc styczeń 2026. Sprawdzimy, kochani, ogólne energie na ten czas, pracę, finanse, uczucia oraz zdrowie. Przypominam, że czytanie jest ogólne, ono nie musi rezonować z każdym z Was. Po czytania prywatne zapraszam Was do kontaktu, adres e-mail zamieściłam w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję również bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale karty posty na moim kanale zamieściłam zdjęcia wraz z opisami oraz na stronie www.astralnyzakątek.pl. Zapraszam i zobaczymy, co w trawie piszczy. Skorpiony, styczeń 2026. Dobrze. Tutaj, moje drogie skorpiony, jeśli chodzi o energię ogólną na styczeń, paź kielichów. To jest jakiś taki nowy miesiąc ze świeżą, lekką energią emocjonalną, bo paź kielichów przynosi dla Was przypływ wzmożonej intuicji, jakieś nowe inspiracje, odświeżenie w uczuciach, delikatne, ale pozytywne początki. To będzie taki miesiąc, w którym otworzycie się na emocjonalne sygnały i kreatywne impulsy. Możecie się zakochać, możecie kogoś poznać do relacji. Mocno widzę rybkę zodiakalną w Waszych kartach, pannę i koziorożca również, ale tutaj ogólnie pokazuje mi się taki uczuciowy miesiąc. Jeśli chodzi o pracę i finanse, mamy dziesiątkę kielichów i kartę odrodzenia. I teraz tak, to jest piękna, harmonijna energia, dlatego że mamy stabilizację, poczucie satysfakcji z wykonywanych obowiązków w pracy, z dotychczasowych działań. Tu jest współpraca i dobre relacje z ludźmi w pracy, finansowo spokojniej na pewno, poczucie bezpieczeństwa, możliwe zakończenie jakiegoś etapu z sukcesem i poczuciem spełnienia. Mamy tutaj też uzdrowienie relacji z ludźmi w otoczeniu. Jak były jakieś konflikty, czy się z kimś kłóciliście, będzie uzdrowienie. Zamknięcie długotrwałych napięć, odbudowanie harmonii w życiu osobistym, więc skorpiony możecie poczuć, że wracacie do równowagi emocjonalnej. Co będzie do Was przychodziło w tym miesiącu? Koło fortuny. Los rusza z miejsca, kochani, bo nadchodzą zmiany, często nagłe, przełomy, które od dawna wisiały w powietrzu, nowe możliwości, które odmienią kierunek działań. To jest energia czegoś, co ma się wydarzyć, ale też nieuchronny zwrot akcji.
Dom, rodzina. Trójka kielichów, as buław, rydwan, diabeł. Będzie się działo. Intensywny zestaw. Bo ta trójka kielichów pokazuje radość, spotkania rodzinne, że macie wsparcie w bliskich. As buław, nowy początek w domu, nowe projekty, entuzjazm, przeprowadzka, remont. Może pojawić się pomysł na tą przeprowadzkę, tak? I nowe działania. Rydwan pokazuje postęp, ruch, determinację z Waszej strony. Sytuacje domowe ruszają do przodu. Możliwe rozwiązanie spraw, które wcześniej stały u Was w miejscu. Jeśli planujecie zakup nieruchomości, teraz się to uda. Tyle, że diabeł pokazuje też ostrzeżenie. Uważaj na napięcia, przywiązania, kontrolę i zbyt silne emocje w relacjach rodzinnych. Możliwa też niespodziewana ciąża. Może pojawić się intensywność, która pobudza, ale i męczy. Tutaj jeśli chodzi o zdrowie, czwórka denarów. Tu jest taka potrzeba zadbania o stabilność, możliwe napięcia i stres zatrzymany w ciele i taka sztywność emocjonalna lub fizyczna. Dobrze, kochani, żebyście zadbali o rozluźnienie, odpoczynek i profilaktykę. Podróże. Na podróżach mamy piątkę kielichów. Możliwe jakieś opóźnienia, zmiany planów, rozczarowania dotyczące wyjazdów. Sytuacje, które nie potoczą się zgodnie z oczekiwaniami. Jeśli planujecie podróż, miejcie, kochani, plan B. Dla singli dziesiątka denarów i dwójka buław ładnie. Możliwość poznania kogoś wartościowego, stabilnego do relacji. Tu jest taki etap decyzji, planowania, otwierania się na nowe relacje. Może pojawić się ktoś z innego miasta, z innego kraju, albo osoba poznana przez internet. Macie przed sobą dobre widoki, jeśli zrobicie pierwszy krok. Możecie kogoś poznać faktycznie, kochani, gdzieś w podróży dalekiej albo właśnie przez internet, bo najbardziej to mi się w kartach pokazuje. I to będzie osoba ciepła, rodzinna, z którą możecie założyć związek. Jeśli chodzi o podsumowanie tego stycznia, taki miesiąc pełen emocji, zmian, nowe szanse tu mamy. Dużo dobrego w pracy i relacjach, mocny ruch w sprawach rodzinnych, no i dla singli zapowiedź relacji stabilnej i przyszłościowej. Jedyne obszary wymagające uwagi to właśnie zdrowie. Uważajcie na stres i podróże, bo możliwe będą zmienne plany. Coś w tych podróżach może się zmienić, może opóźnić, albo po prostu nie polecicie tam, gdzie chcieliście na początku, tak? Gdzie planowaliście. Co dobrego przyjdzie do Was w styczniu? Co dobrego w styczniu? Szóstka kielichów. To jest spotkanie bratniej duszy, to jest powrót kogoś też z przeszłości, ryba, rak, skorpion, osoba bardzo uczuciowa, wrażliwa. To jest ogólnie powrót dobrej energii z przeszłości. Może się odezwać ktoś, kto kiedyś był dla Was ważny, przyjaciel, rodzina, dawna sympatia. Kontakt na pewno przyniesie Wam dużo radości i poczucie bliskości.
Na pewno będziecie uzdrawiać dawne emocje, możecie poczuć, że pewne sprawy, które kiedyś Wam ciążyły, przestają boleć. Przychodzi spokój i ciepło serca, kochani, wsparcie od bliskich, jakieś przyjemne wspomnienia, miłe niespodzianki, które poprawią Wam humor. To mogą być spotkania, wiadomości, drobne gesty, tak? No i szóstka kielichów mówi o odnalezieniu dziecięcej radości, prostych przyjemności, które rozświetlają codzienność. Zobaczmy romantometr. Zakochanie, wow, no właśnie, to dla tych singli tu widzę. Ktoś ma jeszcze lęk, bez planu, gracz. Jeżeli byliście w relacjach toksycznych albo z jakimiś graczami, to faktycznie możecie mieć lęk przed zaangażowaniem, ale nie bójcie się, bo ta nowa osoba pokazuje się jako osoba bardzo wartościowa do stałego związku. Więc nie bójcie się zaangażować, nie bójcie się wejść w relacje i zainwestować, tak? Wyjmę dla Was jeszcze kartę Księżycołap. Spójrz na to, co stworzyłaś, stworzyłeś. Jesteś potężną kreatorką swojego dobrobytu, a Twoje intencje i wysiłek przynoszą konkretne efekty. Zobacz, jak wiele już zbudowałaś. Piękny przekaz, kochani, na ten styczeń. Także ogólnie styczeń bardzo ładnie Wam się, Skorpiony, rysuje w energiach. Czytanie jest, przypominam, ogólne, także zapraszam do czytań prywatnych. Mam wtedy wgląd w Waszą osobistą sytuację, jestem w stanie więcej z kart wyczytać. Także, kochani, zapraszam po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku i na stronę www.astralnyzakątek.pl. Cudownego miesiąca, pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia w kolejnych czytaniach.